Hej, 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 cześć, z tej strony znowu ja, Kmychu, i dzisiaj witam was z moim czołgiem Obiekt siedem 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 wersja dwa. Możecie się napatrzeć. Tego czołgu już w sumie nigdzie nie zobaczycie. Całkiem, całkiem niezła konstrukcja, tak sobie myślę. Ojej, no a jeszcze klan. A to nie klan, to jest drużyna rankingowa. Mnie na siłę zaprosić. Może kiedyś się zdecyduję. Na razie nie nadaje się do grania drużynówek. Nie mam odpowiednich czołgów do tego. Ale w tej chwili koniec oglądania czołgu, którego i tak nie posiadam. Przejdźmy do rzeczy. Ostatnio mówiłem, że będę grał Czechosłowakami tylko dla was. No i otóż musiałem zrobić co innego i pograłem sobie trochę tą linią. W ten sposób mam już wymaksowaną Skodę T dwadzieścia cztery. No, nie wymaksowaną, bo brakuje mi jeszcze radia. Ale nawet nie jestem przekonany, czy będę to radio robił na tym czołgu. No i brakuje mi jeszcze trochę expa, żeby zrobić sobie Skodę T dwadzieścia pięć. W każdym razie Skoda T dwadzieścia cztery to jest całkiem porządny czołg. Może robić ładne obrażenia jak na piąty poziom. I nie ma żadnego problemu nawet strzelając do siódemek. W ostatniej rundzie, być może ją wrzucę, być może nie. Udało mi się przebić nawet oni. Więc wydaje mi się, że to jest całkiem dobra maszyna. Dosyć szybka. Jedyny minus to jest długi czas przeładowania, jak na piąty tier, ale teraz mam załadowany dosyłacz, wentylację i zszedłem do cztery siedemdziesiąt siedem. Więc już można coś ugrać. Wejdę nim teraz do bitwy, pokażę, jak się zachowuje. Oczywiście załogi nawet jeszcze nie mam na sto procent nabitej na tym czołgu. Zejdę na przeładowaniu jeszcze niżej, ale to jeszcze wymaga troszeczkę czasu. Teraz no, runda dosyć ciekawa, nie ma żadnego japońskiego ciężaru, który jest zawsze za bardzo przesadzony. No i nic. Trzeba zająć dobrą pozycję i strzelać sobie we wrogów. Jestem przekonany, czy chcę tam jechać, ale to może być dobre wyjście. Oni mają sporo lekkich czołgów, sporo niszczycieli i tylko dwa średnie, jeden premkowy, znaczy premkowy. On teraz jest dodawany do konta premium, nie wiem, czy jeszcze jest, był. Przy zakupie konta premium na jeden miesiąc dostawało się Matyldę cztery, Matyldę Black Prince albo Valentina. Osobiście wybrałem wersję z Matyldą Black Prince, bo radzieckie czołgi jakoś mi nie leżą.
Chociaż brytyjskich też nie mam, więc też mi się nie przyda Matilda Black Prince, ale być może kiedyś zdecyduję się na Cromwella, więc będę miał już wtedy możliwość wyszkolenia sobie załogi do niego. Teraz trzeba dostać się na pole bitwy. Jak widzicie, Skoda nie ma z tym problemu, dosyć szybki silnik, mocny. Zająć, zająć teraz trzeba dobrą pozycję, ale nie pchać się na siłę, nie pod K W jeden. Nie wiadomo jak ich niszczyciele. Widzę, że już dwa T sześćdziesiąt siedem wjechały na górkę. To nie jest jakieś takie miłe dla mnie, jeśli one będą u góry. Ale dla nikogo nie jest. Nie ma artylerii i to jest też dla nich ułatwienie, że mogą sobie tam u góry stać i strzelać. A ja czekam sobie teraz na K W jeden. No, mamy najpierw Teciaka. Zwykłe mięso armatnie, ładnie oberwał. Wyjedzie jeszcze raz, to znów dostanie. Aj, spudłowałem, a on nie spudłował. No i są K W jeden, tak jak myślałem. Przynajmniej jedna teraz na wejściu. Jak widzicie, Skoda nie ma żadnego problemu z przebijaniem się przez K W jeden. Chyba że trafia w skały po drodze, to jest już zawsze utrudnienie. K W jeden też nie ma żadnego problemu, ale proszę. Kolejna bułka. Przyjechała Matylda cztery, dosyć twardy zawodnik. Ale jak widzicie, Skoda i z tym sobie radzi. Porządna armata. Ale już raczej będę martwy, muszę się wycofać. Nie bardzo mam ochotę teraz tutaj ginąć w pierwszych minutach walki. Niestety mają przewagę dział. Może nie tyle siły ognia, co po prostu ilości armat. A najlepsze jest to, że dostałem dwa razy samobuja w plecy od debila, który przed chwilą zginął i to to mnie wykończyło tak naprawdę. Więc przeciwnicy wygrają tą stronę dzięki pancerowi cztery H. Bo ja w ten sposób nie ugram za wiele, on mnie zaraz skasuje. O proszę, ładna kasacja dla przeciwnika. Ale to już musiało się tak skończyć niestety.
Więc dzięki pancerowi cztery H straciłem trzysta czterdzieści prawie punktów życia. No i cóż, tak to bywa, niestety. Jeśli koleś po prostu nie ogarnia gry, strzela mi w tył mojego czołgu. A miało być pięknie. Wyjdę z tej bitwy, bo w sumie raczej nie będzie co oglądać. Jest już pełna demolka na mojej drużynie. Ale tak to już jest, jak się gra samemu bez plutonu, samemu ciężko wygrać grę. Więc teraz wejdę sobie O I expem. Chciałbym sprzedać ten czołg i kupić sobie Oni, ale dosyć, dosyć mi szkoda naprawdę sprzedawać tego wozu. A na Oni z kolei jak kupię, będę musiał robić od nowa załogę, a tu już mam prawie wbitą pierwszą perkę na braterstwo. Zawsze, zawsze coś do przodu. Teraz właśnie się zastanawiam, czy sprzedać O I Expa i kupić sobie Oni, czy kupić Oni, przerzucić na niego załogę, a na O I Expa wziąć po prostu nową załogę. W każdym razie no takie dylematy się zdarzają dosyć często, jeśli chodzi o WOTA, bo zawsze jest problem z dobrą załogą. I to jest coś, co mnie w tej chwili strasznie, strasznie łamie, tak samo jak problem z Jak Panterem. Też chciałbym go mieć, ale też nie mam na niego załogi w tej chwili. I musiałbym sprzedać sobie Jak Pancera. Jak Pancera cztery oczywiście. I z niego wziąć załogę, ale też mi szkoda, bo ten mały niszczyciel też potrafi zrobić naprawdę wiele. Więc są takie dylematy. Miejsc w garażu oczywiście mam dość, żeby kupić bez sprzedawania, Jak Pancera. Tak samo bez sprzedawania O I Expa. Mogę sobie kupić cztery dodatkowe wozy, ale oczywiście jest ten problem, co zrobić z załogami. I może kiedyś rozwiążę ten problem w jakiś inny sposób. W każdym razie teraz skupmy się na walce O I Expem. Łatwo nie będzie, to już widzę. Mają jednego heavika więcej, bo na naszego Type'a dziewięćdziesiąt pięć po prostu nie patrzę jak na heavika, bo to jest do niczego nieprzydatne. Jednego mniej, oczywiście. O I Exp ma piękne działo i to mi się właśnie podoba. I właśnie dlatego żal mi go sprzedawać, bo może zrobić naprawdę wiele. Tam, kolejny cel, ale nie, nie w ten sposób. Nie strzelając w ten sposób. Pokaż się jeszcze raz, koleżko. No tak, on już się nie pokaże. Przydałoby się jeszcze T sześćdziesiąt siedem, żeby było w miarę bezpiecznie, ale jest K W jeden S, ale on jest z drugiej strony. Strona nie bardzo mnie teraz interesuje.
S U siedemdziesiąt sześć M. To jest całkiem ładny cel, gdyby tylko mi się odsłonił. Tam jest Churchill. O. I Churchill jest całkiem ładnym celem dla mnie. Ale dostał... Nie wiem w sumie co on dostał, czy dostał gąskę na uszkodzenie, czy na kasację, nie wiem. Teraz dostał tak jak powinien dostać. Tylko że znowu... Może teraz się uda. Tak jest. Udało się zabić go w ciemno, nie było żadnego problemu. A więc obrócę się na T sześćdziesiąt siedem. Chociaż to jest trochę ryzykowne. O, właśnie przez tego stuga. Poczekamy sobie. O, jak ładnie. Prosto w armatę, więc nie było możliwości zrobienia mu krzywdy. A on ma mnie bokiem. Zawsze niedobrze stać bokiem do przeciwnika. Więc trzeba sobie teraz poczekać. Tak. Dostałem już gąsienicę od artylerii, więc muszę po prostu stąd spieprzać. Nie mogę sobie stać w taki sposób. Jest osiem do jednego, że moja drużyna znowu przegra tę bitwę. Ale jeszcze się okaże. Gdyby nie kampili, dokładnie tak. S T V Z trzydzieści dziewięć dobrze miga. Moja drużyna niestety kampi. Taki kampiący team po prostu się nie przyda. No ja z tym celem też nic nie zdziałam. Zginę w walce z S U siedemdziesiąt sześć M. Bo on już ma mnie na przebicie. A ja niestety nie trafiłem. To jest też mały ból trochę tego czołgu, że ma problemy z celnością. Przynajmniej w moich rękach. Ale da się to jakoś przetrwać. Rekompensuje to dużą siłą ognia. I z bliska jest praktycznie e, no, urodzonym zabójcą. Z bliska nie spudłuje, a z bliska wpakuje ci kulę za trzysta. W każdym razie nagram teraz jeszcze tylko jedną bitwę, żeby dzisiaj nie przeciągać tego odcinka. Wejdę do gry jako bulldog. Być może tym bulldogiem uda mi się znowu coś osiągnąć. Teoretycznie można powiedzieć, że już jest zrobiony na full, ponieważ ta armata jest niepotrzebna. No, radio, radio się zawsze przydaje, ale też nie jest niezbędne, więc ten bulldog jest już zrobiony.
Ma zamontowane wentylację, lornetę i siatkę. Nie mam pocisków złotych, ale one są też w sumie niepotrzebne całkowicie. A więc nie przedłużając, wchodzę do bitwy. I zobaczymy, co się trafi. Podejrzewam niestety, że będą dziesiąte tiery. Nie, są tiery dziewiąte, więc w sumie jest całkiem, całkiem. Też nie ma jakichś arcytwardych przeciwników, których nie da się przebijać, typu E pięćdziesiąt, E siedemdziesiąt pięć. Chociaż jest V K czterdzieści pięć zero dwa B. I to prowadzi bezpośrednio do Mausa, ale to nie jest żaden taki trudny przeciwnik. Chociaż jak mnie trafi, każdy jest dla mnie wtedy trudny. Jaki Pluton drugi? Aha, mam piątkę. Pluton jest ósemką, to już jest przegięcie, dwie arty i to jest straszne osłabienie. Ale nie będę za to reportował. Zazwyczaj w ogóle nie, nie stosuję reportów na, na graczy, na moich czy na przeciwników, chyba że już naprawdę widzę ku temu powód. Głównie chodzi o to, że masz dziesięć reportów w ciągu dnia i zmarnowanie ich na coś bezsensownego jest głupim pomysłem, bo gdy potem mogą ci się przydać, to ty ich już nie masz. Więc to jest jedyny powód, dla którego nie reportuję byle czego. Częściej takich graczy dodaję po prostu do listy ignorowanych, aniżeli do... jeżeli zgłaszam do yy, Wargaming, ale to już zależy od indywidualnych upodobań. Biedny T trzydzieści siedem nie ma za dużo szans. Bez celowniczego ja też nie mam. Aha. W każdym razie widzę, że padła mi kamera. A ja już tą bitwę i tak przegrałem. Więc nie zwlekając, po prostu podziękuję za dzisiejszą rundę z wami. Te trzy rundy w sumie. Wiem, że nie zrobiłem nic rewelacyjnego, tak jakbyście tego oczekiwali. Ale przynajmniej możecie sobie popatrzeć, jak się nie gra. A więc dzięki za wszystko i na razie, cześć.